Hejka moi kochani, to znowu ja, Lumi X D, a dzisiaj znowu będzie filmik kolejny z pet shopami. Mówiłam, że będzie, no i jest. E, Chciałam dzisiaj wam zaprezentować według mnie brat kontra siostra. Przyznam się szczerze, trochę pomysłów zgapiłam, ale po prostu już nie miałam pomysłów na nagranie e, dłuższego filmu. Typowa youtuberka. Ale skoro już tu jestem i żeby mi nie zabrali praw autorskich, to powiem wam, że w opisie macie link do muzyki, którą dołączyłam do tego filmu. A my lecimy. No dobra, pora już wstać. Ale mi się nie chce. Jak jeszcze pośpię pięć minut, to nic nie zaszkodzi. Boże, John, debilu! Wstawaj już, dziecko, dwie godziny przespałeś lekcję. Co? Taki bajzel, masz w pokoju, to śpisz sobie. No już wstaję, wstaję. No i jeszcze przy okazji złam nogę. Hmm, no dobra, co by tutaj dzisiaj ubrać? Może dzisiaj tą obróżkę? Tak, myślę, że będzie idealne. Jeszcze tylko trochę się pomaluję. No i idę na śniadanie. Okej, szybko plecak. Telefon i idę. Dobra, co tu by się, się ubrać? Dobra, założę te okulary co wczoraj, nikt nie zobaczy różnicy. Okej, nie jest źle. Teraz tylko na śniadanie. O Boże, telefon! Dobra, nie idę i tak już nie zdążę na żadną lekcję. Dzieci, chodźcie na obiad! No już idę, mamo. Wybierzcie sobie, co chcecie. Ja placka! Jak zwykle grubasie żresz tylko te placki. Dobra, ja idę grać. O Boże.
Hmm, trochę bałagan się tutaj zrobił. Chyba posprzątam. Deska tutaj. Plecak tu. Szczotka na toaletkę. No i gotowe. Dziecko, posprzątaj tutaj wreszcie. Ma, dałam ci miotłę i sprzątaj. Oh my gosh. Dobra, wezmę wszystko pod łóżko, nawet nikt się nie skapnie. Dobra, w końcu sobie odrobię tę lekcję, bo później będę miała czas na wyjście z znajomymi. Najpierw polski. Oh my god, ale ta biologia jest głupia. Skończone. Dzwonię do Jessie. Dobra, chyba w końcu czas odrobić tę lekcję. Co my tutaj mamy? Pewnie nie mam nic zadane. Co? Aż pięć zadań? Tę babę porąbało chyba. Co? Baba z geografii oszalała! Dobra, nie robię tego, mam to gdzieś. Hejka, wróciłam, to na razie wszystko w pierwszej części. Czekajcie na drugą z nowymi postaciami, a ja się z wami żegnam. Pa, pa! Nie zapomnijcie o subskrypcji, lajku.